Siemanko, znowu jesteśmy u mnie na siłowni. Dzisiaj mamy dzień nóg. Też zaprezentuję, jak to u mnie wygląda. Zawsze rozgrzewam na początek nogi na maszynie do wyprostów, żeby zagrzać delikatnie staw kolanowy, jak i wstępnie zmęczyć mięśnie czworoboczne, tak zwane czwórki, czyli mięśnie najbardziej obszerne w udach. I tak, znaczy ta maszyna na każdej siłowni się znajduje, jest bardzo popularna, bardzo łatwa w obsłudze, dlatego na niej też staram się zawsze rozgrzewać, bo zawsze ona jest. I tak, wchodzimy sobie na maszynę. Na piszczelach zahaczamy sobie gąbkę, stosowny ciężar i będziemy właśnie wykonywali też zakres ruchu około 15-20 powtórzeń, żeby właśnie troszkę te mięśnie tutaj zaangażować, rozgrzać do dalszej pracy. Pach. I też szybszy ruch prostujący, wolniejszy ruch zwalniający nasze mięśnie. Jak widzimy, pracują wszystkie cztery głowy na tym ćwiczeniu. Każde ścięgno, każde włókno pracuje. Również właśnie ten staw kolanowy, o którym wspomniałem. I to będzie świetne ćwiczenie przygotowawcze do dalszego treningu mięśni nóg. Za małe spodnie. I też sobie wykonamy 2-3 serie rozgrzewające po 15-20 powtórzeń, manipulując ciężarem, żeby jednak ten trening był dość intensywny. I bardzo ważne, krótkie przerwy. Dosłownie łyczek wody, zmiana ciężaru i robimy drugą serię. I tak, przed nami mamy drugie ćwiczenie, czyli taka podstawa na treningu nóg, czyli są to przysiady, przysiady ze sztangą. Mamy naszykowaną sztangę, ja preferuję z gąbką, żeby było troszkę wygodniej. Sztanga przygotowana już na stojakach, żeby nie musieć jej podnosić. Co jest ważne w przysiadach? Zademonstruję najpierw bez sztangi. Jak już wyrywamy sztangę, ważne jest, żeby mocno wpiąć łopatki i zachować prostą postawę ciała, gdy schodzimy w ruchu na dół. Kręgosłup musi być prosty, klatka do przodu, jak najniżej się da, dynamicznie prostujemy się, napinając pośladki i mocno mięśnie ud. Brzuch spięty jest przez cały zakres ruchu. I też będziemy wykonywali ten ruch między 15-20 powtórzeń, ale już ze sztangą. I tak.
Łapiemy sztangę równo, wchodzimy pod sztangę. Jak wspomniałem, wcinamy łopatki, klatka piersiowa do przodu, mały rozkrok, nabieram powietrza, schodzimy na dół, dynamicznie prostujemy. I też wykonujemy około 15-20 powtórzeń. Wolno na dół, zatrzymać się, dynamicznie wyprostować. I ostrożnie odsiadamy. Seria rozgrzewkowa, przechodzimy do drugiej, dorzucamy ciężaru i staramy się intensywność zachować. Mamy kolejne ćwiczenie, trzecie w moim zestawie, czyli wypychanie nóg na suwnicy 45 stopni. Wypych na suwnicy, też podstawowe ćwiczenie u mnie na nogi, troszkę odzwierciedlające ruch przysiadów, ale jest to ruch izolowany, można się mocno zaprzeć. Dzięki siedzeniu mamy zachowaną idealną prostość w plecach, gdzie wykonujemy ruch tylko i wyłącznie mięśniami nóg, co właśnie zaprezentuję. I tak, zasiadamy sobie na maszynie. Ważny jest rozstaw również nóg. Czy węziej, czy szerzej, czy wyżej, niżej. Jest to zależne od jakie chcemy mięśnie dokładnie zaangażować. Ja zrobię troszkę szerzej, żeby właśnie zaangażować bardziej właśnie te czworogłowe, co mi odzwierciedla ćwiczenie przysiadów. I tak, też musimy zachować prostość w plecach, klatka wypchnięta, nabieram powietrze, zaprzeć się i mocno wypychamy. Powoli opuszczamy, dynamiczny wypych. Wolny ruch opuszczający, dynamiczny wypychający. I również zachowujemy intensywność i dynamikę na stałym poziomie, a zakres powtórzeń również się nie zmienia, czyli między 15 a 20 ruchów. I wystarczy. I jeszcze sobie po tej maszynie dobijemy nogi, każdą osobno wykrokami chodzonymi, co się przejdziemy. Więc się przejdziemy kawałeczek dalej i wykonamy jeszcze wykroki z hantlami.
I tak, mamy przed sobą ostatnie ćwiczenie dobijające moje nogi. Wziąłem sobie dwa hantle jako obciążenie na pierwszą serię rozgrzewkową i będziemy wykonywali wykroki chodzone. Czyli będziemy się przemieszczali po sali i wykonywali ruch na zmianę. Raz prawą, raz lewą nogą. Najważniejsze w tym ćwiczeniu jest to, żeby znowu być cały czas wyprostowanym i kolanko nie można wychodzić przed palce. I tak, prosta postawa. Jedziemy. Raz jedna, raz druga. I też wykonujemy ilość między 15-20 powtórzeń, ale na nogę, czyli 30-40 powtórzeń łącznie. I to na trening nóg mój będzie wszystko. 5 mocnych ćwiczeń po 3 serie, 15 serii łącznie po zakresie 20 powtórzeń. Przed zawodami daje mi ogromną ilość spalonych kalorii, wystarczająco, żeby się dalej móc przygotowywać moją muskulaturę, jak i właśnie sylwetkę pod zawody. Dziękuję za dzisiaj, lecę jeszcze na cardio, oczywiście jeszcze BCA przed i ciśniemy dalej. Trzymajcie się, na razie.